Jeśli mieszkaliście kiedykolwiek w kraju, jesteście z kraju takim, e, tak, takim jak Polska, a dokładniej no w Polsce nawet nie takim jak, to z pewnością kojarzycie tego pana.
Hmm. To bardzo wam współczujemy.
Oprócz tego, to, to tego pana, który się obecnie na ekranie wyświetla, pewnie kojarzycie i tak też wam współczujemy w kontekście te, tego, co dzisiaj usłyszycie, a usłyszycie między innymi jego słowa. Do dzisiejszej rozmowy zachęciła nas pewna wypowiedź, opinia pana Maleńczuka, bo jego zdjęcie przed chwilą zobaczyliście. Wypowiedział się...
W S C Rock w programie Melina prowadzonym przez Marcina Mellera. Jakby wygląda na to, że po prostu Maciej Maleńczuk przed wydaniem nowej płyty, nowej, starej płyty Homo Twist Spider, na której będzie się znajdować gros dotychczasowego repertuaru grupy, no stara się e, robić szum i wypowiadać hot take'i, no i właśnie ten hot take nas zainspirował. Pozwolę sobie tutaj przeczytać. Jestem wrogiem Spotify. Spotify to dostęp do muzyki dla biedaków, dla hołoty, dla plebsu, dla kogoś, kto nie ma pieniędzy. Ludzie z klasą słuchają z muzy- muzyki z płyt. Mówię całkowicie serio. Oczywiście, jeśli ktoś bardzo potrzebuje włączyć jakąś piosenkę, to niech sobie włączy Spotify, ale mojej piosenki tam nie będzie. Nie lubię tego czegoś. Płacą jakieś żenujące pieniądze, w ogóle nie płacą, a zapłacili Meghan i Harry'emu dwadzieścia milionów funtów za wywiady. Dziękuję bardzo. Moja stopa na Spotify nie postanie. Bye bye Spotify.
Okej, e, może zaczniemy od tego, co, e, z czym można się, można się zgodzić ze wszystkim, ale czy warto? Patrząc ogólnie na szeroki obraz, można by się było zgodzić. Spotify nie płaci artystom, którzy są na Spotify, bardzo mało raczej płaci im za odsłuchania. Pan Maleńczuk jest na, na Spotify. Może mu chodzi o to, że jego następne wydawnictwa nie będą, dotychczasowe w większości są i są bardzo chętnie słuchane.
By nie być gołosłownymi, ostatnia nocka dwadzieścia trzy miliony odsłuchów, Sługi za szlugi siedem milionów i dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy odsłuchów, ostatnia nocka w wersji drillowej dwadzieścia milionów odsłuchów, Błyszczeć cztery przecinek cztery miliona, Gdzie są przyjaciele moi dwa przecinek siedem miliona odsłuchów. Jest sześć całych płyt Macieja Maleńczuka na Spotify, jest płyta Homo Twist, Matematyk, jest pewnie też dużo innych utworów, gdzie po prostu pojawiał się w wersji gościnnej albo jako współuczestniczący wykonawca. Hmm.
I to jedna rzecz. Druga, że praktycznie uważam mnie, ciebie Piotrze też podejrzewam, no i większość obecnych słuchaczy muzyki, fanów muzyki wszelakiej uważa za hołotę. Uważa za ludzi gorszych od niego, za biedaków. Tak, no bo to chodzi o to, żeby waszym priorytetem było kupowanie płyt.
Tak, tylko że Maleńczuk tutaj nie rozumie dwóch rzeczy. Po pierwsze, Nie należy oceniać...
Jak działa świat?
<laughs> Tak. Nie od... może, może rozumie jednak, jak działa świat, tylko wiesz, cynicznie o tym nie mówi, bo jednak jego muzyka na Spotify jest, więc to by wskazywało jednak na tego świata rozumienia. Natomiast na pewno ta wypowiedź wskazuje po pierwsze na jego klasizm, tak? Ocenianie ludzi, nazywanie ich hołotą po prostu ze względu na to, że mają inne priorytety albo preferencje, jeśli chodzi o dostęp do kultury. Po drugie na to, że jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Mam na półce kilkaset płyt. Regularnie płyty kupuję i, i tak <laughs> słucham muzyki ze streamingu, bo to jest po prostu kurwa wygodne. Bo gdzie nie pójdziecie, możecie sobie taką płytę odpalić. Jeśli macie płytę ulubionego artysty albo kilka takich płyt, nawet Macieja Maleńczuka, jasne, czemu nie? To nie będziecie ich nosić ze sobą przecież za każdym razem, gdy możecie mieć kiedyś na nie ochotę, prawda? Nie będziecie ich ze sobą wozić, nie będziecie <laughs> mieć całego swojego...
Chyba że dalej korzystacie z Discmanów, no, no to, to wtedy pewnie klaserki tylko się przewraca, nie? Albo jak się jeździ autem. Z czego ludzie podobno wciąż korzystają całkiem, nie?
No widzisz, ja... Ta, ja, ja korzystałem przez lata z Discmana też, nie? Też miałem taki klaserek na ulubione płyty, które ze sobą nosiłem, no ale to wiesz, to jest takie, nie? Tam zmieścisz z trzydzieści, z trzydzieści albumów, nie?
Wypad do żabki. Skąd, skąd wiesz, nie? Czego będziesz słuchał?
Mam, mam na, powiem ci więcej, mam tutaj przy sobie e, takie coś. Młodsi widzowie mogą nie kojarzyć, tu się wsadza płyty, nie? Tu, tu można wsadzać płyty, jest taki bolec, na to się wsadza płytę, to jest akurat Wolven Nest, Void. E, no i takie coś, tylko że zestakowane, lubię ze sobą na przykład przy dłuższej trasie pięcio-sześciogodzinnej samochodem mieć ze sobą, żeby nie ograniczać się do czterech, powiedzmy, albumów. Ale mam jednocześnie tą świadomość, że jeśli będę chciał posłuchać czegoś innego, no to streaming jest tym najlepszym, po prostu najwygodniejszym sposobem, bo do czegoś takiego wejdzie płyt z trzydzieści.
Prosto, powiedzmy sobie, bez kurde liczenia płyt.
Tak.
Nie każdego stać na to, żeby każdą nowość kupować, no. No, który my mamy rok? Ja pierdolę. Może nie gram muzyki i y, się nie powinienem wypowiadać na ten temat, y, jak to niektórzy zresztą w y, dyskusjach na ten temat mówią. Przepraszam, Alf, y, że cię tutaj zaburzyłem spokój, ale Kogo stać obecnie, żeby iść do sklepu i tydzień do tygodnia kupować nowe albumy, nowe, pewnie są na pewno ludzie, których na to stać, ale dla kogo to jest obecnie priorytetem, żeby takie rzeczy robić? Tylko, nie wiem, osoby, które są, są, są zajarani, no, tym, którzy siedzą na tych grupkach, nie wiem, wynajdują e, używki, e, nie chodzi mi tutaj o e, wiadomo, tylko no, odsprzedają z drugiej ręki albumy.
Nie chodzi o używki, tylko o używki, tak.
Tak.
Tak, z tym, że wciąż <laughs> tu jest po prostu kryterium wygody, nie? No ale to nie jest niestety pierwsza głupia wypowiedź Macieja, Macieja Maleńczuka. Trudno mi w ogóle...
No jeśli się zastanawialiście, jeśli się zastanawialiście, e, mo, może coś sobie chlapnął, może, może coś tutaj było wypite przed, e, przed rozmową i coś powiedział głupio.
Mhm.
Nie, on, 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 on mówi rzeczy w tym stylu klasistowskie, homofobiczne. E, myślę, że jakbyśmy się e, głębiej kopali, więcej fobii byśmy jeszcze znaleźli. E, Pan Maleńczuk lubi takie hot take'i sobie w publicznej przestrzeni, w internecie, w gazetach, w radiu zamieszczać. Po co? Chyba widocznie po prostu tak myśli.
Może tak myśli, ale też y, ja chciałbym zwrócić uwagę, że trudno znaleźć jakąś większą konsekwencję poza po prostu byciem edgy w tych wypowiedziach, bo z jednej strony on mówi o tym, że ma poglądy bardziej prawicowe, z drugiej w najnowszym wywiadzie dziękuję wszystkim kobietom, które wzięły narodowców za mężów, że teraz ci mężowie mają ważniejsze rzeczy do, do roboty niż bycie narodowcem przez małżeństwo i zajmowanie się dzieci, dziećmi, nie? Z jednej strony ma właśnie no, skandaliczne wypowiedzi o homoseksualizmie czy transseksualizmie, gdzie po prostu wprost neguje, wiesz, naukę, a z drugiej w wielu wypowiedziach mówi, że nikt nikomu do łóżka nie powinien zaglądać. Z jednej strony nazywa to obrzydliwym, z drugiej strony jest też u niego dużo jakiegoś leseferyzmu obyczajowego, nie? Czytałem też przed naszą dzisiejszą rozmową, przed tym nagraniem, trochę wywiadów Rzeki, które przeprowadziła z nim Barbara Burdzy, które składały się na dwie części jego takiej biografii. Pierwsza to jest Ćpałem, chlałem, przetrwałem, druga to jest Chamstwo w państwie. Swoją drogą z panią Barbarą Burdzy jakoś w okolicy właśnie pisania tych książek pan Maleńczuk się związał, mimo tego, że ma trzy córki i żonę. No i ten brak konsekwencji, chaotyczność i po prostu mówienie rzeczy, które chyba jego zdaniem są cool, No to jest taki znak rozpoznawalny, nie? Tam jest wypowiedź o tym, że heroina, no to jest chyba najwspanialszy, najpotężniejszy, najprzyjemniejszy narkotyk, ale on nikomu nie poleca. I co prawda, jak przychodził do niego kolega, któremu, któremu puchły nogi, bo nie potrafił trafić sobie strzykawką w żyłę, tylko pompował tą heroinę gdzieś tam w mięśnie i potem miał jakieś okropne zakażenia, no to trochę przypał właśnie był przed żoną, bo nie za ładnie to pachniało, coś tam, coś tam, coś tam i w ogóle kolega to już nie żyje, no ale z drugiej strony ta heroina taka fajna, nie? Ale z drugiej strony on nie poleca i dużo, dużo, dużo takich, takiego właściwie potoku, żeby nie powiedzieć ścieku, on lubi z siebie wyrzucać. Nie wiem, może to jest cena za bycie artystą kontrowersyjnym i rozchwytywanym i może tak sobie musi wentować raz na jakiś czas, ale czyta się to nie za przyjemnie. Sprowadza się to chyba do normalizowania po prostu chujowych rzeczy w przestrzeni publicznej, no bo to jest człowiek, jak mówiliśmy, jak Michał mówiłeś na początku, rozpoznawalny, tak, z dużą, z silną marką osobistą, tak, więc um, cóż.
Aha. No, okrop, okropne e, poglądy.
No właśnie nie wiem, czy on ma jakiekolwiek poglądy poza Maciejem Maleńczukiem, wiesz?
Może muzyczkę ma e, ważną, fajną i tak dalej, ale jak, jak, tego, jak to czytam, to robi się e, najpierw przykro, potem niedobrze, a, a na koniec coś się tam gotuje pod powierzchnią.
Tak, ale żeby nie było, że metalurgia i o metalu nic nie było, okazuje się, że Maciej Maleńczuk dograł się na nadchodzące wydawnictwo zespołu Batuszka. Akurat tego zespołu pod wydawnictwem wszechmocnego inwestora. Zobaczymy, jak tutaj będzie z płaceniem za wykonywane piosenki. Od nas to wszystko. Cześć.